Witam w rezerwacie przyrody Salina, gdzie historia, kultura i przyroda przeplatają się nawzajem, tworząc idealną całość. A wszystko to można zaobserwować i zrozumieć podczas wizyty tutaj. Zapraszam na krótki, wirtualny spacer po Salinie. Rozpoczynamy od naszego centrum dla odwiedzających, gdzie można zasięgnąć informacji wprost z pierwszej ręki, pytając chociażby naszych pracowników lub zapoznając się z obecnymi tutaj tablicami informacyjnymi, gdzie są różne informacje dotyczące siedlisk przyrodniczych obecnych w Salinie oraz o różnych gatunkach, które można tutaj spotkać. Następnie udajemy się na górne piętro, które może być bardziej interesujące dla naszych młodszych odwiedzających z uwagi na obecne tam różne gry i zabawy edukacyjne, jak różnego rodzaju puzzle czy plansze dydaktyczne. Stąd możemy również udać się na taras widokowy, z którego roztacza się idealna panorama na nasze solniska. Żeby przyjrzeć im się z bliska, polecam wybrać się na spacer ścieżką, która prowadzi właśnie wzdłuż solnisk. I na niej znajdują się trzy nasze czatownie do obserwowania ptaków. Większość dni można tutaj zaobserwować bardzo ciekawe gatunki ptaków, niekoniecznie spotykane na co dzień i dość nietypowe. Po spacerze warto udać się do naszego małego ogrodu Dinja Waħda, który prezentuje pełno rodzimych gatunków typowych dla Malty, a nie spotykanych u nas w Polsce. Stąd ścieżka prowadzi prosto do ostatniego punktu naszej wycieczki, a mianowicie Muzeum Soli. Jednak żeby skorzystać z muzeum, należy uiścić opłatę w centrum dla odwiedzających. Muzeum przedstawia historię produkcji soli na Malcie ze szczególnym uwzględnieniem Saliny, ponieważ to tutaj znajdują się największe solniska na Wyspach Maltańskich. Wizyty w naszych rezerwatach są bezpłatne, jednak mile widziane są jakiekolwiek datki.
To na tyle z szybkiego rzutu oka na Salinę. Jednak będąc na Malcie warto odwiedzić również inne nasze rezerwaty przyrody, jak Simar czy Għadira, które mają zupełnie inny charakter przyrodniczy niż ten tutaj. Mam nadzieję do zobaczenia. Dziękuję serdecznie.